Czy nazista mógł zostać bohaterem w Chinach? Poznaj historię Johna Rabe, członka NSDAP, który uratował tysiące ludzi. Był niemieckim biznesmenem, pracował dla Siemensa i mieszkał w Chinach, gdy w 1937 roku japońska armia zaatakowała Nankin. Zaczął się horror. Gwałty, mordy, palenie domów. To była jedna z największych masakr II wojny. Zginęło nawet 300 tysięcy ludzi. John Rabe, mimo że należał do partii nazistowskiej, nie mógł na to patrzeć. Wraz z innymi cudzoziemcami założył tak zwaną strefę bezpieczeństwa, miejsce, gdzie chronił cywilów przed Japończykami. Powoływał się na swoją opaskę ze swastyką, przez co Japończycy nie mogli mu nic zrobić, z uwagi na sojusz między dwoma państwami. Dzięki jego działaniom uratowano nawet 200 tysięcy osób. Chronił ich w szkołach, w ambasadach, a nawet we własnym ogrodzie. Po wojnie został przesłuchany przez aliantów, ale nigdy nie uznano go za zbrodniarza. Wręcz przeciwnie. W Chinach do dziś jest uznawany za bohatera. Nazista, który ratował życie. Historia Johna Rabe to dowód, że człowieczeństwo może zwyciężyć nawet w najciemniejszych czasach. Zostaw suba, komentarz i napisz, o kim mamy opowiedzieć następnym razem.